Popraw, bo pół dupy ci widać na filmach.
Jak to się nazywało? Zapomniałem.
Studzienka rozdzielacza.
Studzienka rozdzielacza. Myślałem, że na tym się skończy. Ale no muszą być dalej tam. Zresztą ja już nie wiem sam, o co tu chodzi. Czek. Ma być zrobione dobrze, dobrze mówisz. To trzy rury będą szły tam? Dwie. Wzdłuż tam gdzieś, o tam. Tak jak mówiłem wcześniej. Kumam bazę.
Jest taka uniwersalna, ja tam powietrznik dałem krótce, więc teraz jest zaślepimy.
No. No tak, bo po co tyle tutaj, kurde.
To od przodu będzie wsadzone, nie?
Nie uciekaj, jak to się nazywa? Weź trochę powiedz tego.
Niwelator laserowy.
I on se pika, z tym się łączy, tak? Kurde, jak nic nie widzę, bo słońce.
Czasem
Aha, i...
stawiasz sobie jakąś wysokość i ci...
No. Miga tam laser, no w nocy to normalnie widać, a w dzień to pika, tak? Widzi. Ja się nie znam. I co teraz, że jest poziom?
No i na przykład mam teraz wysokość tej wiązki, nie?
No. Mhm. Uciekło.
Uciekło, no.
A tu się kręci coś w środku.
No kręci się laser.
Kurde. No.
No i wysokość szczytuje, nie?
No. <laughs>
A.
Po oczach ci daje? Dobrze! Za wolno robisz! <laughs>